Dobry wieczór, z nami Mario Tran, FC Anh Em 37.
Tak, dzień dobry, witam.
Wydawało się, że zapewnicie sobie w tym meczu już tytuł mistrzowski, ostatecznie podział punktów z Legionem. Z przebiegu gry chyba taki podział punktów, który może nikogo nie satysfakcjonuje, ale chyba był dość sprawiedliwy.
Tak, no kurde, ten mecz jakby chcieliśmy wygrać, tak, i zamknąć tę ligę, nie, żeby mieć awans do następnego, no. Ale się nie udało, nie, przeciwnicy byli bardzo jakby zorientowani, mocno grali, agresywnie. No i nas trochę tak jakby wybiło z rytmu, tak, no.
Ale rzeczywiście wejście do ligi macie piorunujące. Seria właściwie 6 zwycięstw z rzędu. Powiedz, wy już co prawda u nas zadebiutowaliście, ale wcześniej mieliście okazję troszeczkę razem ze sobą pograć.
Tak, jakby graliśmy wcześniej w innej lidze, ligowiec, tak. No i dużo się gadamy, gramy i tak dalej, no i mamy jakby dobrą ekipę, nie? I gramy na turniej wietnamski też, dobrze się prezentujemy i cały czas ciągle chcemy się rozwijać, drużynę, tak, no.
Język polski też dobrze się u was, widzę, rozwija. Powiedz, długo już jesteście tutaj u nas w Polsce?
Tak, ja już jestem długo, jak miałem 9 lat, to jestem tutaj, już jestem, no i uczę w szkole, nie? No i jakoś musi się dogadać, tak?
Jakoś.
Muszę się dogadać, tak? I muszę.
Dogadujesz się bardzo dobrze. To powiedz jeszcze tak naprawdę kwestia waszej nazwy.
Tak.
FC Anh Em 37 dla nas to jest zagadka, rozszyfruj nam ją, proszę.
Tak, to jest jakby Anh Em, czyli to jest takie przyjaciele. To i u nas Anh Em to jest przyjaciele, a 37 to jest nasze województwo w Wietnamie, nie Annie. I u nas każde województwo mają swoje numery, tak? No i tak jest, 37 to jest nasz województwo w Wietnamie, tak.
No i zawsze z każdego wywiadu można się czegoś dowiedzieć. To Anh Em 37, ale myślę, że na koniec jest szansa, że będzie miejsce numer 1. Tego życzę.
Jeden. Tak, dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia.
Do zobaczenia.